No i misje. No właśnie, no i mówię, z czasem mamy inne przyprawy na naszej macierzystej planecie, dzięki właśnie szlakom handlowym. Wow, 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 wow. Więcej tych pasków nie mogło być. To jest nasz quest, rozumiem, no ale w Układzie Słonecznym Olimp. Olimp, o jest tu, lecimy. No to lecimy do domu. No i sam znak za siebie mówi. Na początku mam za cel, właściwie wolę za cel, jakby to powiedzieć, planetę, którą jako pierwszą skolonizowałem obcą. Najlepiej dla mnie tak będzie. Coś jeszcze tu jest. Oprócz artefaktu, który jest do questa. A. Złota geoda. Teraz Taunus 8 to jest tutaj. Astinakax, nie, Astyanax 9. Pewnie kazali komputerowi wymyślić jakieś dowolne nazwy z dowolnych liter. Się cieszyli tam z Maxisa. <laughs> Przecież raczej sami nie wymyślali. No widzicie, faza cywilizacji. Przechodzą fazę cywilizacji. Tak jak my wcześniej robiliśmy to, tak oni teraz to mają. No i Amfiaroas, nie, Jezu Boże, Amfiaraos. Jakieś ruskie planety normalnie, nie wiem, no. Nie, Isobates to jest tu pewnie. Wiecie co? Jeszcze wam powiem. Sprawdzałem, jak wiecie, pewnie znowu miejsce na dysku. Mam zamiar robić również takie gameplaye.
Z gry World of Warcraft. Dzięki niejakiemu Turboginowi. Zachęcił mnie swoim Guild Wars. Więc trochę odcinek ten Spore będzie krótszy, ale mówię wam, za to będzie dosyć częściej wydawany. Znaczy odcinek, chciałem powiedzieć, mniej części, teraz z tego odcinka wejdzie na YouTube. Właśnie oddamy tylko tego questa, kończymy i lecimy na World of Warcraft. Znaleziono wszystkie artefakty. O, no co? Dobra. O nie, o nie, nie, nie. Trzeba z nim się dogadać, nie? Tak nie może być. Dobrze. Kręgi w zbożu jakieś. Sam nie używałem tego nigdy. Może użyję dla was. Może. Na planetę Geniusz. Nie. Geniusz to jest gdzieś indziej, to jest ta planeta. To jest chyba tu może jest. Bo zawsze każą dostarczy właśnie te artefakty w inne miejsca do swoich planet. Nie, to nie tu, to może tam. No, chwileczkę, na planetę Geniusz 9. Powłączamy te wszystkie takie duperelki. Oj Boże, to było tu. O Boże, co ze mnie bot. O Boże, nie. Wstyd mi za siebie normalnie. No i mam. Dobrze. Jeszcze wrócimy na ich planetę, bo teraz trzeba wrócić na ich planetę, odebrać nagrodę. Za dobrze wykonaną, no, nie za dobrze wykonaną robotę. No i wracamy na naszą macierzystą. Badać przez świat, szukać artefaktów. Często je znajduję, to bierzemy. Coś nowego. Leci artefakt dla was. To was też.
No to mówiłem. Na razie to wszystko, ale mówiłem jeszcze raz, będę mówił teraz, że kolejne odcinki Spore będą częściej wydawane. Poza tym nie mam za dużo miejsca na dysku, żeby kręcić, kręcić. Najpierw musiałbym to skonwertować, dopiero później bym mógł zacząć robić dalej. No to tak, trzymka się. Nara.